Siemanko, z tej strony Mirox trzy tysiące. Dziś pogramy sobie w Minecrafta. Jest ze mną triwek i będzie mówił, e, co mam robić, co tutaj budować.
Siemano.
Właśnie, najpierw wam pokażę mój dom. Ała. Tutaj się tak idzie. <clears throat> To już się nagrywa, nagrywa, dobra. Tutaj się tak, o, idzie. Tutaj mam ogień i różne takie opułapki. <clears throat> To są na, na y, triwka, y, jak będzie mi tutaj właził. Albo na inne jakieś kurczaczki. Ale, ale też będę mógł wpychać tutaj różne, zwie-, różne zwierzęta. One zginą i od razu będzie upieczone mięsko i nie trzeba marnować węgla. Jeszcze do tego mam ognisko. Tu jest taki tarasik. I tu jest mój dom. Czekaj, tylko pokażę widzom mój tajny pokój, to nie patrz. Jeszcze tak. Nie mówcie Trywkowi, patrzcie, patrzcie co mam. Patrzcie w takim obrazie, dobra. I tutaj mam takie rzeczy. Dobra, wchodzimy. Jeszcze nie patrz. Już możesz patrzeć. Tu mam takie coś. I tutaj mam takie łóżeczko, jeszcze tutaj mam takie obrazy. Tu mam dwie skrzyneczki, tylko w tych mam że, jedzenie. Tutaj kolejne obrazy. Tu jest moja taka kopalnia. I tutaj jest y, piętro. Tutaj włożę to jedzenie. To będę musiał upiec. Więc w sumie już upieczemy. Y, jeszcze to tutaj dam. Tu jest taka skrzyneczka z jedzeniem. Jeszcze tam dam to jedzenie. Ale dobra, nie zajmujemy się teraz jedzeniem, więc... Albo w sumie teraz to zrobimy. Przypalmy to sobie i zaczniemy budować. Kurde, tego nie odłożyłem jeszcze. Mm. To w sumie w piecach hutniczych od razu zrobimy. Właśnie w piecach hutniczych szybciej się jedzenie przypala. Patrzcie, jak to szybko się przypali. Już się przypala. Tutaj też. Też. I tutaj już jest dwa. O. Pięknie. Pyk. Pyk. I pyk. I teraz włóżmy tutaj jedzenie. I będzie fajnie. O Boże, ile ja tego mam. Tak właśnie tutaj wszystko wygląda.
To tyle teraz. E, co mam zbudować?
Hmm.
Tylko coś normalnego i nie jakiegoś super trudnego. Ok?
Mhm.
Tutaj zrobię sobie półki na książki, bo to będzie pokój z enchantingiem.
Zbuduj farmę.
Ale farmę już mam.
A.
O, zapomniałem wam jeszcze...
A stadlinę?
Co?
A stadlinę?
Nie, nie. Ale nie, coś... Jakiś pomnik czy coś, jakąś budowlę, dobra? A nie jakąś farmę czy coś.
Dobra.
Właśnie tutaj jest moja farma. To jest mój osiołek. I mój konik. Tu mam jeszcze jedną taką jaskinię. I tutaj jest taki pomnik. Nieważne. Tak, wiem, że jest brzydki, ale nie, nie lubię za bardzo tutaj budować. Umiem naprawdę ładne budowle, ale nie lubię ich budować. Dobra. To pomyśl, co mam zbudować, a ja tutaj sobie pozbieram. Jeszcze zapomniałem tutaj crafting dać. Mm. Pum, pum. Do farmy. Myślę, że tutaj jeszcze będzie woda. Wezmę sobie jeszcze. Z mojego nieskończonego źródła wody, które jest za domem. Za ogródkiem. Ale ja tutaj będę, o tutaj gdzieś sobie coś zbuduję, ponieważ tutaj mam takie małe, bardzo małe rzeczy.
Ej, czy tam był slime?
Nie. Na pewno to nie było złe.
O, to żółwik.
Wiem. A! Ała! Podpaliłem się. Dobra. I po bokach będzie jeszcze coś takiego. Hmm. Au.
Dobra. To co mam zrobić? Tutaj będzie tak. Dobra, to mów szybko, dobra? Bo od... nie ma czasu już. Bo już jest mało minut odcinka. To mów byle co mam zrobić. Antek. Znaczy triwek. Co się tutaj nazywasz triwek?
Zbuduj jakiś posąg.
Już mam posąg. Coś, czego jeszcze nie mam.
A jakąś y, tabliczkę, która będzie y, mówiła coś o ochronie.
O czym?
O na przykład... Y, na przykład... Hmm,
Na przykład co?
będzie w tym domu pokój, na przykład takie coś.
Ale z czym?
Na tabliczce. A tam jeszcze
Która będzie wskazywała tajny pokój? Czy co?
w tajnym pokoju, w tajnym pokoju wiem, co możesz zrobić.
Co?
W tajnym pokoju możesz,
No to szybko, bo mam osiem, bo mogę, już mało minut nagrania mam. Więc szybko mów.
możesz sobie tam chować fajne rzeczy.
Ale właśnie tam chowam sobie te fajne rzeczy.
A.
Takie najpotrzebniejsze. No myśl, a nie patrzysz jak gram.
Zbuduj coś w swoim domu.
Ale byle co? No konkretnie co mam zbudować?
W Netherze sobie zbuduj dom, jakbyś się zgubił.
Po pierwsze, nie zgubię się. A po drugie, to, to jest fajny pomysł. To czekaj, tylko wezmę bloki do budowy. Jak się robiło blok netherowej cegły? Jak się robiło? To to się w ogóle stworzyć? Nie wiem.
Mm.
Może z budulców jakie masz?
Ale nie, bo ja chcę stworzyć.
A.
Właśnie. Mm. A dobra, to wezmę kilof i idziemy, bo ja po prostu tam wezmę sobie. Albo w sumie jest taki. Dobra, to idziemy na górę.
No.
I idziemy do Netheru. Budowanie terenu. I wchodzimy. Jeśli chcecie drugi odcinek, to napiszcie w komentarzach. O nie, podpaliłem się. Tutaj coś zróbmy może. Zróbmy sobie jakby taką bazę. O. Wiem, może zrobimy jakąś fortecę. Co na to?
No. Dobra.
Dobra, tutaj jeszcze cyk, cyk, cyk. Ups. Nie tutaj. Ech. Muszę wejść. Cyk, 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 cyk. Nie wiem, czy nie będziemy musieli tego zrobić na kolejnym odcinku, bo już mam tylko pięć minut nagrania. Mi zostało.
Mm.
A mam za mało pamięci, żeby nagrywać filmy dłuższe niż piętnaście minut. Nawet nie może być piętnaście minut i jedna sekunda. Bo jeden to był piętnaście minut i kilka sekund i się nie, nie wrzuciło.
Jeden to miał szesnaście i się nie wrzucił. To też było w Minecrafcie. I właśnie to jest pierwszy odcinek z Minecrafta, zapomniałem wam powiedzieć. Bo tamten, bo były dwa odcinki z Minecrafta wtedy, poprzedniejsze, ale nie wrzuciły się, ponieważ trwały za długo. Tutaj jeszcze zróbmy sobie coś takiego. Ups. Cyk, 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 <clears throat> cyk, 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 cyk. O kurde. Tu jest trochę nieładnie, to wiem już co zrobić. Cyk. No już mam tutaj, mam taką fortecę. Tutaj potem, albo w sumie, teraz mam coś. Hmm. Tutaj zróbmy sobie coś takiego. O. I już tutaj mamy coś takiego i skończone. Dobra, ja się już z wami żegnam. Do widzenia. Narka i